Dobra, słuchajcie, tak przy okazji, taka może dla niektórych będzie ciekawostka, informacja. Robię tutaj malutki przegląd elementów związanych z drukarką. Wyczyściłem, słuchajcie, sobie tutaj radełka w tym nie hotendzie, tylko jak to się mówi? No wiadomo, o co chodzi, zapomniałem, wyleciało mi z głowy. Yy, nie Direct Drive, kurde, no wyleciało mi z głowy, dobra, mniejsza z tym. I słuchajcie, zrobię eksperymenta, zamiast takiej rurki P T F E włożę rurkę węglową. Kiedyś kupiłem coś takiego, jakieś takie rureczki węglowe i one mają też jakąś tam wytrzymałą yy, opcję na temperaturę. No i co? No i zamontowałem taką rurkę węglową. Przeczyszczę sobie tutaj ekstrudera wreszcie, kurde. I słuchajcie, zobaczymy, jak z tą rurką węglową będzie to wszystko działało. Damy troszeczkę smaru na zębatkę, tak żeby to wszystko lepiej jakby chodziło. No i co mówię, czyściłem to. Nie uwierzycie, ale zapchało. Zatrzymała mi się drukarka, znaczy nie chciało mi filamentu wypychać z dyszy na tym P L A z grafenem. Przypadek? Mam nadzieję, że to nie jest jakieś bardziej coś poważnego. No i co? I tutaj zębadecz, zęba, tą zębatkę też troszeczkę nasmarujemy. Także będzie sobie tutaj ze smarem chodziła po tym tym. No i co? No składam to wszystko do kupy. Zobaczymy, jak to będzie działało, nie? Dobra, wstępnie to jest skręcone. Filament jeszcze nie jest podłączony. Także zobaczymy sobie teraz, jak to pójdzie z filamentem. Ja tu zaraz włożę do ekstrudera. No i zobaczymy, czy będzie go pompowało tutaj na dole. Jeżeli będzie pompowało, to będzie to dobry znak. Ustawię sobie tylko ekstruzję. Mam co dziesięć milimetrów i uwaga, podłączam sobie filament. Dobra, udało się, ruszyło z tą rurką węglową. Ciekawy jestem, jak to za patent. Chociaż przy tym hotendzie Spiderze powinna ta rurka bez problemu dawać rady, bo ten hotend jest fajnie skonstruowany. I co, no czasami trzeba troszeczkę dać serca drukarce i troszeczkę ją jakby podreperować. Dobra, na razie takiego tutaj zrobiłem sobie szybkiego, próbnego wydruka. Będzie to druk do czego? Do takiej wytłaczarki do kleju. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Słuchajcie, kończę. Taki kurde miszmasz z drukarką Ender trzy D. Wiadomo, o co chodzi. Po prostu nie kochałbym tego Endera, gdyby takich sytuacji nie było. A dzięki tym sytuacjom człowiek się uczy różnych rzeczy, nie? Kombinuje i tak dalej. Coś pięknego. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się.